Prey z dwa tysiące siedemnastego roku to gra, której bliżej do duchowego następcy System Shocka lub też Deus Exa, niżeli jakiegokolwiek innego tytułu z ostatnich lat. Dzieło Arcane Studios, znanego przede wszystkim z serii Dishonored, to jeden z tych projektów, który wymyka się prostym definicjom. Bo czy to strzelanka? Nie do końca. Horror? Trochę. R P G? Też, ale nie klasyczny. Najlepiej powiedzieć wprost. To immersive sim, gatunek, który nie prowadzi gracza za rękę, ale daje mu zestaw narzędzi i świat, który reaguje na jego decyzje i działania. I to właśnie ta inność sprawia, że Prey wciąż nie ma należnego miejsca na liście najlepszych gier ostatnich lat. A szkoda, bo to jedna z ostatnich gier A A A, które dają graczowi realną wolność. Nie iluzję wyboru ani drzewka dialogowe, tylko autentyczne systemowe podejście do projektowania świata, którego w dzisiejszych czasach próżno szukać. Gra zaczyna się jak stylowy thriller science fiction. Budzisz się w mieszkaniu, dostajesz telefon, zakładasz kombinezon i lecisz na testy. Wszystko przebiega rutynowo, aż nagle
To moja kawa? Tu nic nie ma. Myślałem, że Sim...
sprawy zaczynają się komplikować. Nie chcę spoilerować wstępu tym, którzy po tym materiale zdecydują się na ogranie Preya, dlatego sam początek pozwolę sobie pominąć. Jednak szybko okazuje się, że nasz bohater Morgan Yu, w zależności od naszych preferencji mężczyzna lub kobieta, znajduje się na stacji kosmicznej Talos jeden, na której personel naukowy przeprowadzał badania nad rasą obcych istot nazywanych tyfonami. Początek naszej rozgrywki przypada na moment, kiedy to dochodzi do wyłomu przechowawczego skutkującego uwolnieniem się tyfonów, które mimo iż wykazują się inteligencją, to nie istnieje żaden sposób na komunikację z nimi, a gdyby tego było mało, potrafią one przyjmować postać dowolnego obiektu oraz rozmnażać się przez pochłanianie energii z żywych istot, w tym przypadku ludzi, co na zamkniętej na głucho stacji kosmicznej w przeciągu kilku godzin doprowadza do zdziesiątkowania personelu i namnożeniu się tyfonów w niesamowitym tempie. Same tyfony to jedne z oryginalniejszych wrogich stworzeń, jakie zaprezentowała nam elektroniczna rozgrywka ostatnich lat, występujące w licznych rodzajach, które warto odkryć samodzielnie i wymuszające na graczu inne podejście w zależności od podtypu. Szybko dowiadujemy się, że Morgan cierpi na zaniki pamięci i nie jest to przypadek, to efekt uboczny jednego z największych wynalazków TranStar Industries, tak zwanych neuromodów. Technologia ta pozwala wszczepić do ludzkiego mózgu nowe umiejętności, doświadczenia i wspomnienia, niemal natychmiastowo, w sposób równie przełomowy, co i niekonwencjonalny. Języki, sztuki walki, wiedza specjalistyczna, wszystko dostępne od ręki, ale jest jeden haczyk. Usunięcie neuromodu resetuje mózg do stanu sprzed jego instalacji, powodując amnezję u jego użytkowników. Wszystko, czego się nauczyłeś dzięki urządzeniu oraz wszelkie powstałe po tym fakcie wspomnienia zostają wymazane, przywrócone do stanu początkowego. A Morgan przechodził ten proces wielokrotnie.
Tego, które z jego wspomnień są prawdziwe, dowiadujemy się stopniowo, przemierzając opuszczone korytarze Talosa jeden, zbierając strzępki informacji, nagrań, notatek, fragmentów rozmów, które złożone razem niczym puzzle pozwalają nam zbliżyć się do prawdy. To, jak opowiadana jest historia gry, pozwala idealnie wczuć się w świat przedstawiony. Jego fundamenty wydają się na tyle realne w zastanej sytuacji, nie licząc oczywiście morderczych tyfonów, że z łatwością jesteśmy w stanie zanurzyć się w świecie gry i chłonąć jak gąbka kolejne wydarzenia przedstawione nam na przestrzeni całej rozgrywki. Rozgrywki, której jednym z najważniejszych elementów jest sama stacja. Design Talosa to po prostu majstersztyk, zaprojektowana z rozmachem estetyki Art Deco i zrealizowana przez firmę, która uznaje, że nie ma problemu, którego nie rozwiąże wstrzyknięcie sobie obcej technologii prosto w mózg. Całość wygląda, jakby Elon Musk i Andrew Ryan poszli razem na imprezę, wypili za dużo i zamarzyli sobie wybudować prywatny pałac w kosmosie. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to fakt, że Talos jeden nie wygląda jak typowa stacja kosmiczna z filmów science fiction, gdzie wszystko jest szare, plastikowe i ciasne. Nie, tutaj mamy marmury, złocenia, ogromne szklane szyby z widokiem na Ziemię i kosmos. Każdy pokój, każde biuro, każdy zakamarek tej stacji to nie tylko miejsce, gdzie możemy znaleźć kolejny kawałek historii, ale też logiczne przedłużenie fabuły. To świat, który nie tylko opowiada, ale i pamięta. Każde przewrócone krzesło, każde zamknięte drzwi, każdy trup z notatką na kolanie, to wszystko mówi ci coś o tym, co się wydarzyło. Oczywiście mówi też, tu był potwór, uciekaj głupcze, ale to już inna sprawa. I choć sama stacja jest naprawdę duża, a wręcz ogromna, to dzięki sprytnej metroidvaniowej konstrukcji wracasz w znane miejsca, tylko tym razem z nowymi umiejętnościami albo narzędziami. Nie sposób nie wspomnieć o klimacie, bo Talos jeden to nie tylko level design, to miejsce żyje, głównie dzięki dźwiękom, światłu i temu ciągłemu uczuciu, że coś zaraz wyskoczy zza rogu, a ty masz tylko klucz francuski. Atmosfera grozy nie wynika tu z jumpscarów, tylko z poczucia kruchości naszej postaci i niepewności tego, co czyha w zakamarkach stacji. Po dotarciu do głównego holu Morgan zyskuje swobodę poruszania się. Od tego momentu możesz iść gdzie tylko chcesz, ale z każdą kolejną godziną spędzoną na Talosie przetrwanie staje się coraz trudniejsze. Jeśli podążymy za instrukcjami otrzymanymi od January, szybko trafimy do biura naszej postaci. Tam czeka na nas nagranie przygotowane przez nas samych. Ale zanim dobiega ono końca, kontaktuje się z nami Alex Yu, brat Morgana, szef projektu i zależnie od interpretacji, zbawiciel albo manipulator. Nie pozwala nam on dokończyć oglądania nagrania, mówiąc, że wytłumaczy wszystko, kiedy tylko się spotkają. Brzmi racjonalnie, jak to w korpo. Ale już tutaj pojawia się pierwszy wybór. Możemy posłuchać Alexa albo iść za wskazówkami January'ego. Jeśli postanowimy zaufać dawnemu sobie, gra poprowadzi nas dalej, do laboratoriów zwierciadeł i archiwum, gdzie odkryjemy kolejne wiadomości, tym razem nie tylko od dawnego siebie, ale też od psychologa stacji. Sesje, które początkowo wyglądały na terapię, zaczynają przypominać testy, eksperymenty, próby manipulacji Morganem. I wtedy pojawia się kolejny element układanki.
October, drugi z robotów aktywowany przez kolejne wcielenie Morgana. Ten przedstawia zupełnie inną wersję wydarzeń. Według niego stację należy opuścić, nie niszczyć. Sprzeczne rozkazy, sprzeczne motywacje. A ty, gracz, siedzisz i drapiesz się po głowie, bo jeszcze przed chwilą grałeś w Immersive Sima, a teraz jesteś w środku psychodramy z egzystencjalnym kryzysem. I właśnie tu pojawia się pytanie, któremu z nich zaufasz? Która wersja Morgana mówi prawdę? A może zdecydujesz znaleźć się własną ścieżkę, ignorując zarówno Aleksowe zaufaj mi, jak i paranoiczne nagrania samego siebie z przeszłości? Prey nie udziela odpowiedzi. Nie trzyma cię za rękę, nie wstawia cię w ramki moralności jak inne gry. Nie ma dobrego ani złego zakończenia. Twoje decyzje nie są oceniane. Nikt nie powie, dobrze zrobiłeś. Gra po prostu obserwuje, cicho, z dystansem. Pozwala ci samemu dojść do tego, kim właśnie się stajesz. Bo na Talosie jeden nie chodzi o to, żeby zabić wszystkie potwory. Chodzi o to, żeby zdecydować, jakim człowiekiem jesteś, kiedy nikt nie patrzy. Są gry, które przechodzi się raz, mówiąc fajnie było i już nigdy się do nich nie wraca. A są też takie, które przy drugim przejściu odkrywają przed nami, że za tamtą jedną zamkniętą szafką był cały pokój. Prey zdecydowanie należy do drugiej kategorii. Różnorodność rozgrywki opiera się przede wszystkim na tym, jakie neuromody zafundujesz swojemu Morganowi. Chcesz być cyberninją z kluczem? Proszę bardzo. Wolisz hakerkę w stylu panie, ja ci nawet ekspres do kawy zmodyfikuję? Też się da. A może masz ochotę na teleportację, telekinezę i kontrolowanie obcych form życia? No to musisz tylko odpowiedzieć sobie na jedno ważne pytanie. Czy jeszcze jesteś człowiekiem, czy już obcym? Każda umiejętność nie tylko wpływa na styl rozgrywki, ale też na sposób, w jaki świat reaguje na twoją obecność. Najlepszy przykład? Wieżyczki obronne. Kiedy tylko zainstalujesz sobie za dużo tyfońskiego softu, wieżyczki stwierdzą, że jesteś wrogiem, bo przecież jak coś wygląda jak tyfon i pachnie jak tyfon, to nie może być człowiek, prawda? Broń w Preyu to też temat rzeka. Nie mówię tu o zestawie karabin plus pistolet jak w typowym shooterze. Tutaj każdy sprzęt ma swoją rolę. Mamy więc pistolet z tłumikiem, szybki, celny, idealny na pojedyncze mimiki, kiedy liczy się refleks i dobre oko. Głośną i bezlitosną strzelbę, wręcz terapeutyczną, jeśli lubisz wyraźne boom w ciasnych korytarzach. No i oczywiście najbardziej charakterystyczne działko lepik, coś między bronią a narzędziem budowlanym. Strzelające kleistą substancją, unieruchamiającą przeciwników, tworzącą mosty, schody, a jeśli się uprzesz, możesz sobie zbudować własny balkon. Ale walka w Prey to nie strzelaj, schowaj się, przeładuj. Tu każde starcie to łamigłówka. Chcesz zaatakować frontalnie, ale możesz też podpalić kałużę paliwa, możesz rzucić granat recyklingowy, zhakować wieżyczkę, albo po prostu ominąć wszystkich, chowając się w rogu z kubkiem kawy, licząc, że mimik uzna cię za swojego. To nie żart, ucieczka też jest opcją. W arsenale znajdziemy też liczne granaty, które wyglądają, jakby powstały na zajęciach plastyki dla inżynierów. Wszystko na Talosie ma taki vibe, to dopiero prototyp, wygląd się jeszcze poprawi. Moimi ulubieńcami są tutaj granaty recyklingowe, bo zamieniają one wszystko, w sensie dosłownie wszystko, przeciwników, meble, ba nawet niektóre questy, jak niechcący rzucić je tam gdzie nie trzeba, w materiały.
I to prowadzi nas do jednej z najbardziej unikatowych rzeczy w Preyu – systemu surowców. Bo tu nie ma sklepów, waluty ani handlarzy w jaskrawych kurtkach. Zamiast tego gra mówi: chcesz amunicji? Zrób ją sobie. Chcesz apteczkę? Pozbieraj śmieci. Prawie każdy przedmiot w grze, od banana po części komputerowe, możemy wrzucić do maszyny recyklingowej i zmienić je w podstawowe surowce. Te z kolei wykorzystujemy przy specjalnej drukarce trzy D, której design wygląda, jakby Apple zrobił wersję Pro czegoś z lat sześćdziesiątych i voilà, masz nową broń, nowy gadżet albo kolejne neuromody. Oczywiście, jeśli wcześniej znajdziesz odpowiedni schemat. I właśnie to uczucie samodzielności, improwizacji i kreatywnego przetrwania to esencja rozgrywki w Prey. Tu nie chodzi o levelowanie i statystyki. Chodzi o to, że w każdej sytuacji jesteś zmuszony myśleć, uważnie eksplorować, wyciągać wnioski i adaptować się do środowiska, które ewoluuje razem z tobą. Bo to jedna z tych gier, które bardziej cię pytają niż prowadzą, a odpowiedzi szukasz sam, z kluczem francuskim, lepikiem i świadomością, że może nie jesteś już tym samym Morganem, którym byłeś kilka godzin wcześniej. Bo już od pierwszych chwil po przebudzeniu Morgan zostaje wrzucony w świat pełen niepewności. Testy, ludzie, których nie zna, dziwne déjà vu. Bo w odróżnieniu od innych tytułów, gdzie momentalnie w zależności od swoich decyzji usłyszysz pochwałę lub naganę, tu mamy zupełnie inne podejście. Prey idzie inną drogą. Tutaj nikt nie ocenia, nikt nie poklepie ci po plecach i co najważniejsze, nikt nie powie ci, co jest właściwe. Żadna decyzja nie pozostaje bez konsekwencji, a najgorsze i zarazem najlepsze jest to, że często nie masz pojęcia, co tak naprawdę zdecydowałeś, dopóki nie jest za późno. Każda z podjętych decyzji zostaje z tobą na dłużej, nie jako liczba na pasku moralności, ale jako ciężar, który czujesz z każdą kolejną godziną, bo historia Morgana nie jest o walce z kosmicznym zagrożeniem. To opowieść o człowieku, rozdartym między tym, kim był, kim może się stać, a kim gracz chce, żeby był. Bo to właśnie gracz staje się autorem jego moralności. Chcesz być idealistą? Proszę bardzo, możesz ryzykować życiem, by uratować innych, szukać rozwiązań, które nikogo nie skrzywdzą. A może wolisz pragmatyzm, decyzje chłodne, logiczne, często brutalne. Czasem ktoś musi zginąć, żeby przeżyło więcej osób. Prey nigdy nie powie ci, dobrze zrobiłeś, nie usłyszysz dźwięku plus dziesięć do karmy, nie zobaczysz powiadomienia, że postać X cię teraz nie lubi. Zamiast tego gra milczy i tylko pyta, czy czujesz się dobrze z tym, co zrobiłeś. Bo nawet jeśli postanowisz wymordować cały pozostały przy życiu personel, gra nie zrobi nic, żeby cię powstrzymać. Nie rzuci w ciebie oddziałem N P C-ów z napisem sprawiedliwość. Ona po prostu się temu przygląda. Cicho, z dystansu, jakby notowała. A co gorsza, bardzo często decyzje podejmowane są w niepewności. Nie wiesz, co się stanie, nie masz wszystkich informacji. Czasem działasz na przeczucie, na strzępkach nagrań, na tonie głosu, na tym, że ktoś powiedział coś nie tak. A kiedy się pomylisz, musisz żyć z tym błędem. Że może niepotrzebnie zaufałaś maszynie, która nazywa się January, albo bratu, który nagle znowu chce być rodziną. I tu tkwi siła Prey. Niezależnie od tego, jak grasz, to ty decydujesz, kim jest Morgan Yu.
You, ty. Nie chodzi o wybory, zakończenie z listy A, B, C. Chodzi o całość decyzji, które podejmujesz od początku aż do samego końca. Zniszczysz stację, uciekniesz, zatrzymasz tyfony w imię nauki, pomożesz ludziom czy zostawisz ich w potrzebie, bo są zbyt dużym ryzykiem. To twoje wybory. A Prey nie komentuje, nie ocenia, pozwala ci żyć z konsekwencjami. Tak jakby mówi, spójrz w lustro. Czy to była słuszna decyzja? Bo w Prey ostatecznie wszystko jest kwestią wolnej woli. Twojej i tylko twojej. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji zagrać w Preya, to szczerze, warto cofnąć się do tego roku, w którym wszyscy czekali na nowego Mass Effecta. Tymczasem w cieniu wyszła gra, która narracyjnie śmiało może stawiać się w jednym rzędzie z takimi tytułami jak Wiedźmin trzy czy też Deus Ex. I nie, nie chodzi tu o fabularne twisty rodem z telenoweli, ani o wielkie filmowe sceny z muzyką na pełen regulator. Satysfakcja w Prey bierze się z czegoś znacznie głębszego, z decyzji, z konsekwencji. Im więcej wiesz, tym trudniej jest decydować. A im więcej decydujesz, tym mocniej czujesz, że to już nie tylko gra. To twoja historia, twoje sumienie. Nie ma tu drogowskazów moralnych, nie ma ukrytego licznika dobrych uczynków, który odblokowuje złote zakończenie z konfetti i fanfarami. Nie ma nagrody za bycie bohaterem i nie ma kary za bycie draniem. Jest tylko jedno pytanie. Czy potrafisz żyć z tym, co zrobiłeś? Mówi się, że nie ma drugiej szansy na pierwsze dobre wrażenie. I to zdanie idealnie pasuje do Preya, bo pierwsze podejście do tej gry zostaje z tobą na długo. Nie przez to, co widzisz, ale przez to, co czujesz, gdy już wiesz więcej. Kiedy znasz kontekst, poznajesz ludzi, ich motywacje, ich słabości i wtedy przy kolejnym przejściu zaczynasz patrzeć na wszystko zupełnie inaczej. Na to, komu pomogłeś, kogo zostawiłeś, na to, czy byłeś wierny sobie, nawet gdy wszystko wokół krzyczało, że nie warto. Z każdą kolejną godziną Prey coraz bardziej przypomina lustro, takie, które zadaje jedno pytanie. To naprawdę ty? Taki chciałeś być? Bo Morgan Yu to nietypowy bohater, to postać rozbita, złożona z niepewnych wspomnień, cudzych decyzji, ambicji naukowych i obaw korporacyjnych. Ale to, kim się stanie, to zależy tylko od ciebie, od twoich wyborów, od tego, komu zaufasz, czy będziesz szukał ratunku dla wszystkich, czy tylko dla siebie. A może w ogóle nie jesteś tym, za kogo się uważasz? Z czasem gra przestaje zadawać pytanie, jak pokonasz tyfony. Zaczyna zadawać inne, dużo bardziej niepokojące. Jaką osobą stajesz się, próbując to zrobić? I choć nie zdradzę końca tej historii, bo to coś, co każdy musi odkryć sam, to jedno mogę powiedzieć na pewno. Zakończenie Preya to nie koniec gry. To odpowiedź na wszystkie twoje decyzje, na twoją drogę, na to, kim się stałeś. Bo Prey to nie tylko gra o obcych, to gra o nas samych.